Witajcie kochani w kolejnej odsłonie naszych plastycznych wariacji. Jak wiecie, zbliża się wielkimi krokami Dzień Mamy, dlatego przygotowaliśmy dla Was dzisiaj pomysł na taką kartkę z kuponami dla mamy. Proszę, tu mam różne formy kartki, już przygotowanej wcześniej. A teraz krok po kroku pokażę Wam, jak to zrobić. Do stworzenia takiej kartki będą potrzebne kolorowe kartki. Mogą być też białe, ozdobione przez Was. Klej, nożyczki, ołówek, długopis. I najlepszy do zrobienia kółek jest oczywiście cyrkiel, ale wtedy, kiedy jest najbardziej potrzebny, to zawsze się gdzieś zawieruszy. Ale nie martwcie się, ja tutaj znalazłam taką oto szpulkę z taśmą, która zastąpi mi cyrkiel. Jeżeli oczywiście użyjecie cyrkla, no to to kółko mm, powinno mnie, mieć około osiem do dziewięciu centymetrów średnicy, wtedy wyjdą właśnie mm, takiej wielkości kopertki. Zaczynamy od odrysowania kółka. Weźmy sobie może taki zielony papierek. Odrysowujemy na kartce kółko. Kartka jest złożona na pół, więc będziemy mieć od razu dwa kółeczka. Do zrobienia jednej koperty będą nam potrzebne cztery. Wycinamy. Młodsze dzieci mogą poprosić kogoś starszego o pomoc w wycinaniu kółeczek. Najlepiej starsze rodzeństwo albo tatę. Wycinamy kółeczka. Tutaj mamy kółeczka. Ja przygotowałam wcześniej kilka, więc zrobimy sobie biało-zieloną kopertę. Wszystkie kółeczka musimy złożyć na pół. Otwieramy jedno kółeczko, smarujemy klejem jeden z rogów. No, przyklejamy, o nie, może zielone, przyklejamy kolejne kółeczko.
Tak, żeby to było w miarę równo. Następne kółeczko. I zostało nam już tylko jedno. O, tutaj nam się klej, ale to się nic nie stało. Przyda nam się tutaj. I przyklejamy kolejne. I tak oto, moi drodzy, nasza koperta jest już gotowa. Proszę bardzo. Możemy ją w tradycyjny sposób zamykać, bądź w, w formie takiego e, wiatraczka, jakie Wam się bardziej podoba. Ja zrobiłam e, wcześniej już kilka kopert. Teraz bierzemy karteczkę. Może to być też em, mniejsza kartka, bądź jeżeli wolicie zrobić to w formie takiej otwartej, możemy wziąć taką większą, sztywniejszą kartkę, ale my zrobimy tą mniejszą i naklejamy sobie nasze kopertki. Tu akurat, a może w ten sposób. I tutaj. Proszę bardzo. No i moi drodzy, teraz jest pytanie, co do tych kopert. Oczywiście mogą to być życzenia lub to, co chcemy wyznać mamie w jej dzień. Um, takie jak na przykład wszystkiego najlepszego mamusiu. Składamy nasze kółeczko i chowamy do kopertki. Ale my pomyśleliśmy o czymś jeszcze. Ponieważ Dzień Mamy nie jest chyba tylko dwudziestego szóstego maja i ta karteczka z tymi tajemniczymi kopertami może posłużyć mamie przez dłuższy czas, ponieważ jeżeli zrobimy ich więcej lub możemy włożyć więcej kuponów do środka, takich jak na przykład dzień bez zmywania bądź słodki podwieczorek, to jakie kupony znajdą się w środku zależy tylko i wyłącznie od Was, od Waszych pomysłów, bądź wiecie, o czym mama marzy, o na przykład wieczorze ym, z domowym spa.
lub gorącej kąpieli, którą Wy możecie dla niej przygotować. I takie oto kuponiki wkładamy do naszych kopert i Waszym zadaniem jest, aby w dzień, w który mama Wam taki kuponik wręczy, wykonać dla niej to, co jest właśnie w danej kopercie, na danym kuponie. Ozdobić karteczki możecie w sposób, w jaki tylko e, przyjdzie Wam do głowy. Pokolorować bądź e, przykleić, o tak jak tutaj zrobiliśmy oczka, napisać coś dla mamy. Na pewno Wasza mamusia będzie zadowolona i możecie pochwalić nam się swoimi pięknymi pracami. Do zobaczenia w następny piątek, kochani.